Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię kompot ze śliwek węgierek na życzenie widza. No taki kompot to idealny jest do obiadku i myślę, że w zimie będzie jak znalazł. Zobaczcie, mam typowe śliwki węgierki jak na Węgrzech. No takie chrupiące, szczelające, jak ja to mówię, tak, no, no idealne. A zbierał mi je mąż, właśnie u sąsiadki poszliśmy razem, ale ja nie zdążyłam nic zerwać, bo się zagadałam. Obrał mi, wy-, wypestkował też mój mąż, a ja zrobię kompocik, dobrze. Więc tu mam dwa kilogramy, takie proporcje Wam podam, dwa kilogramy śliwek. I teraz gotujemy syrop. Aha, i tu widzicie, mam już przygotowany garczek na słoiki, które będę gotować. I tutaj przygotowałam litr wody. Do tego dodajemy aż kilogram cukru. To ma być syrop słodki, bo później ten y, kompot możemy rozcieńczyć. Dodajemy o, taką korę cynamonu, nie mielony, bo się mogą zrobić grudki. No myślę, że tyle. cztery pięć goździków, ziaren takie i kardamon. Ja dam cztery takie ziarna. Zobaczcie, tak wygląda yy, nieobrany. On w środku ma właśnie takie ziarenka. Obrałam sobie takie cztery i wrzucę do tego, a może całą nawet wrzucę korę. To musimy, o już mi buzuje, dałam dość szybkie grzanie. Cukier się musi rozpuścić. Te przyprawy też muszą troszkę się zagotować, żeby, żeby to nabrało smaku, a my w tym czasie będziemy ładować śliwki do słoika. I napełniamy słoiki tak do trzy czwarte wysokości. No słuchajcie, jak, jaka to jest super praca, jak ja to mam już przygotowane. Tylko słoiki przygotować i śliweczki wrzucać. Mm, ale pachnie. Teraz to przecedzę i gorącym zalewam śliwki w słoikach. Wytarłam jeszcze brzegi tutaj, żeby nie było... A nie wytarłam tego przecież. I czuję, że jeszcze zapomniałam o tym. Tak. Zakręcamy. Gdzieś mam przygotowany garczek, tu założyłam gazetę, można jakąś tekturką. Chyba mi się nie zmieszczą wszystkie, a może się zmieszczą. Tak mają być do... Uch, tak trochę za dużo wody mam. No, będę musiała odlać niestety. I gotujemy nasze słoiki około dwudziestu pięciu minut w temperaturze tak do stu stopni, tak, tak minimalnie, tak osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, tak żeby tylko jakieś takie bulgi małe szły. No i, i pasteryzujemy. O, kuchenka mi się wyłączyła, bo nie zdążyłam jej włączyć.
No i kompocik ugotowany w słoiczkach. Odwróciłam na moment yy, zakrętkami. Ja nie wiem, jedni odwracają. U mnie zawsze mama odwracała, ja też mam taki zwyczaj, że na chwilę nic się nie wylewa, złapały zakrętki. To chyba o to chodzi, żeby właśnie szczelnie się zamknęło. A w tym czasie, zobaczcie, zrobiłam sobie, przygotowałam ogórki, będę je zalewać. Kisiliście chyba ze mną? No, to fajnie. A, a teraz zróbcie ze mną kompoty. Podobało Wam się? To subskrybujcie, komentujcie, piszcie do mnie. Uwielbiam Wasze komentarze, uwielbiam Waszą aktywność i bardzo się cieszę, że pieczecie ze mną i gotujecie.